Siemka, witam w kolejnym vlogu na Bellyboacie w poszukiwaniu szczupaków. 7:45, czyli stosunkowo późno na rozpoczęcie wędkowania, ale mam nadzieję, że pomimo mojego opóźnienia dzień będzie udany. Ruszam na wodę. Sprawdzę na jerka 10-centymetrowego w wersji tonącej. Zobaczymy. Jest! Nie jest duża ryba, ale jest.
A może jest fajniejszy trochę? O. Podejrzewam, że wszedł w jakieś zielsko. No jasne, ciągnę go z zielskiem. Czy on tu jeszcze jest? Czy już go nie ma? Jeszcze chyba jest. Jest, jest, jest. O, ho, ho, ale to jest okoń! Wow, i to całkiem spora bestia. <laughs> Haha! Lubię zaczynać dużym okoniem. Aj. No fajny okoń. Grubo ponad 30 cm. 35 cm. Ładny. Zielska już sporo. No jak nie będą brały dziś szczupaki, to będę łowił okonie. Jak nie chcę w małego jerka, to za chwilę założę coś większego. No ale oczywiście muszę zmienić kij. No to założę teraz najlepszego killera na tej wodzie. Zaraz wyjdzie cała prawda o dzisiejszym żerowaniu.
Jest. O! Ale jest ryba. No chodź, mistrzu. No chodź. No chodź, chodź, chodź. Okej. Dzień zaliczony. Dobra, mistrzu. 66 cm. No to już jest całkiem fajny szczupaczek. Zawsze na Bukowcu jest tak, że jak nic nie bierze, zakładam jerka Strike Pro. No i jak widać, otwieram wodę. Od razu łowi się lepiej. Są już dwie ryby na koncie. Piękny okoń, całkiem niezły szczupak. Właśnie widziałem po drugiej stronie, że goni jakiś drapieżnik. Drobnica wyskoczyła chmarą. Za chwilę może tam popłynę, ale tu widzę, że aktywność pojawia się wszędzie. Pora na większy kaliber Bultis 18 cm. Na Bultisa brań nie ma. Szukamy dalej. Westin Swim. Widzę, że ten szczupak 66 cm to jest chyba sukces w dniu dzisiejszym.
Mam pecha w tym roku. Dni, w których jestem na rybach, ryba niestety żeruje albo słabo, albo wcale. Mówimy tutaj oczywiście o drapieżnikach, bo jeżeli oglądaliście vlogi karpiowe, to wiecie, że w tym sezonie idzie mi naprawdę całkiem nieźle. Kurde, było branie. Aj, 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 aj. Coś delikatnie tutaj uderzyło. No, nawet ślady są. A w tego woblera jeszcze żaden szczupak dotychczas nie walnął. No, podrzućmy mu jeszcze raz. O, walnął przy samej powierzchni, dotknął i się nie zapiął. Ach, więc jakieś ożywienie nastąpiło. Pewnie to ta sama ryba, ale może i inna. Dobra, troszeczkę więcej czujności. Może jeszcze te ryby ruszą. Aj, i znów było uderzenie. Jeszcze są niemrawe, jeszcze nie ma tego powera, że ta ryba uderza z takim impetem, że bez problemu mogę ją zaciąć. Bardziej dotyka tą przynętę. Ale na tym kiju widać każde branie. A przede wszystkim czuć. Ta tuba rezonansowa, która tutaj jest, robi naprawdę robotę. No szczupaczki, wychodźcie. Miałem spłynąć na jedzenie na brzeg, ale nie chcę stracić tego okienka, które się tutaj otwiera prawdopodobnie.
Spinner bite. Jeszcze nic na niego nie złowiłem, ale może dzisiaj będzie ten pierwszy raz. Spłynę teraz na chwilkę do brzegu. Przerwa z 15 minut. No fajnie pracuje tam przynęta, fajnie. Teraz niech fajnie weźmie jakiś szczupak na niego.
Where did we go wrong? Fighting to belong, trying to make it seem like we're somebody else. Set the perfect frame up, hide behind the makeup, like it's worth the cost of losing yourself. Sit there all alone, wishing we were known, trying to find a home in the palm of our hand. Think it's time to wake up from the world we made up. No better time than now to begin. A picture's only worth a couple thousand words, and that's the only thing it'll ever
No, chyba coś tutaj jeszcze puknęło. Jest. Ach.
To the moments past, I give anything for that feeling. 'Cause a picture's only worth a couple thousand words, and all I really want is the real thing.
No to chyba będzie największa dzisiaj ryba. Haha! Cierpliwość popłaca! Jest, jest, jest! Okej. Rybka wypięta. Tylko nie uciekaj! Oj, oj, oj. Tu. To tu. No, pod 7 dyszek będzie. Człowiek tu myśli już o powrocie do domu. A tutaj taka niespodzianka. 12:15. To jest moment brania.
Gościu, przyznaj się, ile ty masz? No, fajna ryba. 69 cm na swima. Z zaskoczenia, jak zawsze. Dobra, łowimy jeszcze. Ja pitole, jaki wiatr. Macham i macham i nie mogę się z tej zatoki za nic w świecie wydostać. Mam dziś płetwy z Decathlonu, one nie są takie szybkie. Na tych moich savage'owskich na pewno już bym dawno wypłynął. Ciekawe, czy jeszcze coś walnie. Wszystkie ryby dziś na jerka. Każda ryba na innego. No wstydu dziś nie będzie. Na pewno zdecydowanie lepiej niż ostatnio. Powoli zmierzam do bazy, ale jeszcze może coś uderzy. Jest! Ha! Jeszcze walnął, kurczę. Ale to chyba pistolecik jakiś. No, ale jest. Uhoho. O! Piruety. No, spiadziulat. Jest! Ha! Kurczę pieczone. Myślałem, że zaczep, a tutaj taki szczupaczek. Ten mógł być około wymiaru. No coś się te ryby trochę na koniec ruszyły. I pora kończyć dzisiejsze wędkowanie. Całkiem niezły dzień. Co prawda troszeczkę trzeba było popracować, ale się udało. Dwa szczupaki, jeden piękny okoń. Całkiem nieźle. Zawsze mogło być gorzej, a jest na pewno lepiej niż ostatnio. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Trzymajcie się. Siema, siema. Siema.